Cześć kryptowariacie! Witam Cię na kanale Kryptoanaliz, gdzie na pewno znajdziesz coś dla siebie. Oprócz codziennych analiz i poradników edukacyjnych masz też możliwość dołączyć do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy na rynku i dopiero się uczysz, jak grać na giełdzie, to tutaj znajdziesz sporo przydatnych informacji. A jak podoba Ci się ten kanał i chcesz dołączyć do naszej grupy na Discordzie, to wbijaj na Patronite'a. Tam dołączysz do ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Pamiętaj, że nie będziemy namawiać Cię do inwestowania zakupu kryptowalut czy zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Kładziemy największy nacisk na edukację. Tam Kamil dzieli się swoją wiedzą, wejściami na dźwigni, ale też masz bezpośredni z nim kontakt. Wszystkie potrzebne informacje masz w opisie filmów na YouTube oraz w postach na Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że Kamil nigdy nie pisze pod filmami prośby o kontakt na priv i nigdy nie gra pieniędzmi widzów. To oszuści, którzy się pod niego podszywają. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i Kamil oddaje Ci głos.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w poradniku, o który Wy właśnie prosiliście mnie, czyli chcieliście zobaczyć, jak działa i jak zakładać stop lossa kroczącego, czyli tak zwany trailing stop na BingX. Dlatego specjalnie dla Was powstał ten poradnik. Jesteśmy już na stronie głównej na Bingu, na moim koncie. Ja tutaj specjalnie Wam za chwilę wszystko pokażę, co dokładnie, z czym tutaj, jak odpalić i jak tutaj sobie ustawiać, przesuwać i jak jest realizowane są pozycje właśnie na tym stop lossie kroczącym, o który tak właśnie często pytaliście, bo wiecie, że ja bardzo często go właśnie używam w swoich zagraniach i jak dla mnie jest to najlepsza forma zabezpieczenia wszystkich pozycji na krypto. Teraz wejdźmy sobie na główny pulpit na Bingu. Pokażę Wam, jak tutaj wygląda. No jeżeli gracie na komputerze, bo na telefonie troszkę inaczej to wygląda, no to pewnie osoby grające na Bybit czy na Binance no widzą, że jest to bardzo podobnie, ale jest taka różnica, że tutaj oprócz tych kryptowalut, które wszystko tutaj Wam pokazuję, te pary walutowe, to oprócz tych kryptowalut mamy też Forex, mamy też indeksy, No i mamy też towary, więc tutaj każdy coś znajdzie ciekawego dla siebie, a na przykład w indeksach i w Forexie mamy nawet dźwignię razy dwieście. Tu mamy oczywiście buy i sell, czyli shorty i longi można grać. Mamy tutaj, ja akurat specjalnie wpłaciłem około stu dolarów dla przetestowania. Tutaj wyświetlają się nasze pozycje. No i mamy ten główny panel, wykres, gdzie możemy sobie rysować tak jak w TradingView. Ja wam to później pokażę tutaj, jak można sobie korzystać z tych wszystkich narzędzi. Tak więc pomału będziemy startować. Pamiętajcie też o tych wszystkich tutaj bonusach i dodatkach, które można sobie realizować. Jest to bardzo fajna też opcja korzystania i nauki gry na dźwigni. Są też coiny testowe, więc wszystko, co potrzebne do grania. A my zaczynamy sobie. Mamy tutaj e, oczywiście Bitcoina. Na Bitcoinie to pokażę. Tutaj wybierzmy sobie jakim, jaką częścią kapitału, zagramy sobie za całość. No i odpalimy shorta. I short już jest odpalony. Tutaj ustawiamy sobie trailing stop i tu wbijamy, jaką odległość mam nam zachowywać. My wpiszemy pięćdziesiąt dolarów. I tutaj mamy już ustawiony trailing stop, mamy tutaj cenę, no i możemy sobie zobaczyć, jak wygląda sytuacja aktualnie. Tutaj mamy na wykresie poziomą tą czerwoną linię, pokazuje nam tutaj, to jest pozycja, z której startowaliśmy. Tutaj niebieską linię Wam już zaznaczyłem, gdzie aktualnie znajduje się nasz stop loss kroczący. No i warto zauważyć, że w momencie, kiedy cena zjeżdża nam w dół, czyli potencjalnie zarabiamy, no to stop loss przesuwa się tak, aby na maksymalna odległość od naszej pozycji to było właśnie pięćdziesiąt dolarów. Warto o tym pamiętać, ponieważ w momencie im dalej będziemy zarabiać, im nasza pozycja będzie więcej zyskiwać, to stop loss cały czas się przesuwa. Jest to najlepsze rozwiązanie, nie musimy wtedy siedzieć cały czas przed komputerem, a w momencie, kiedy cena nam się cofnie, no to stop loss pozostaje na ostatnim, najniższym poziomie, który zaliczyła cena. Pamiętajcie, wybieracie sobie odstęp, no i na tym odstępie nam stop loss się porusza. Tu mamy aktualnie pięćdziesiąt dolarów. E, tutaj, żeby pokazać, jak to działa, no to to jest bardzo akurat fajne tutaj, e, fajne miejsce. Widzimy teraz aktualnie cena nam spada i ten stop loss cały czas nam się przesuwa. Zawsze możemy sobie też odpalić standardowy stop loss. Tutaj mamy też opcję take profit. Oczywiście tak jak na każdej giełdzie kryptowalut możemy sobie poustawiać, no ale tutaj ten stop loss kroczący to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. No i widzimy, im mocniej nam cena na shorcie zarabia, tym my zarabiamy podwójnie. Stop loss nam się przesuwa automatycznie, no i jesteśmy coraz bardziej bezpieczni. To jest najlepsze rozwiązanie, kiedy na przykład ja lubię na noc zakładać takiego stop lossa, czyli w najgorszym wypadku jestem tam jakąś odległość wtedy zabezpieczany, gdyby cały, czasem coś się wydarzyło, no i cena nam by się cofnęła w przeciwnym kierunku. I teraz fajnie pozycję mamy już na zielono. Widzimy, stop loss cały czas nam się przesuwa. Ja tutaj na potrzeby materiału wam takie najnudniejsze urywki przewinę w montażu. No i cena nam bardzo fajnie teraz zyskuje. I zobaczcie, im niżej schodzimy, tym trailing stop nam się automatycznie przesuwa, ale tylko w kierunku, aby nas zabezpieczyć naszą pozycję, żeby zabezpieczyć przed ewentualną zawrotką w przeciwnym kierunku. Ja od kiedy właśnie widzicie, jak się fajnie przesuwa, od kiedy tutaj zaczynałem korzystać z tego rozwiązania, no to ja już praktycznie standardowego stop lossa nie używam. Dla mnie to jest najwygodniejsze rozwiązanie. No i teraz narzucę Wam drugą linię, gdzie aktualnie teraz znajduje się nasz stop loss. Czyli zobaczcie, jaką drogę cena nam przebyła. Zrób, zaznaczmy sobie to może strzałką w dół.
I taki odstęp nam cena przebyła, czyli praktycznie teraz, w momencie zawrócenia ceny, no to jest, znajdujemy się na tym szczycie lokalnym tutaj, gdzie nam cenę aktualnie wybiła, czyli nasze wejście było prawidłowe, cena zjechała nam w dół na naszym shorcie, no i cena cały czas jest w zysku. Widzicie, możemy sobie tutaj sprawdzać cenę. Warto też przypomnieć tutaj o tym przycisku, gdzie niektórzy lubią się chwalić swoimi pozycjami. Jest to też fajna opcja. No i cena po raz kolejny będzie nam przesuwać naszego losa. Jest to bardzo wygodne, jeżeli korzystacie z telefonu, to na telefonie też bardzo prosto się zakłada takiego stop lossa. Ja już to praktycznie odruchowo, tylko nie mamy go na głównym panelu, tylko w trzech kropkach z boku. Wystarczy przy otwartej pozycji wdusić te trzy kropeczki na telefonie i wyskakuje nam trailing stop i tam możemy sobie spokojnie to ustawić i wtedy można spać spokojnie. Najlepszą też opcją ustawiać sobie ten trailing stop dopiero jak nam cena zjedzie dosyć fajnie na plus i na przykład wtedy wrzucamy sobie taki odstęp, na przykład obliczając, ile jesteśmy od pozycji wejścia, czyli w najgorszym wypadku wtedy zamyka nam na break even, czyli w najgorszym wypadku, gdyby cena nam nie poleciała jeszcze bardziej na plus, no to zamknie nam na momencie wejścia. Widzicie, cena nam się chwilowo zatrzymała, ale za chwilę nam poleci znowu w dół, no i zacznie nam znowu stop loss kroczący przesuwać. Więc widzicie, między trailing stop a naszą aktualną ceną cały czas w momencie, kiedy zarabiamy, mamy dokładnie odstęp tych pięćdziesięciu dolarów, gdzie wbiliśmy w momencie otwierania pozycji.
Cena delikatnie nam zawraca, a stop loss cały czas stoi w ostatnim miejscu, w którym się przesunął. To jest naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. Jedynym minusem, który tutaj aktualnie jest, to, że ten stop loss kroczący nie jest zaznaczony na wykresie, ponieważ jak, jeżeli zaznaczymy na przykład zwykłego stop lossa bądź take profit, to one również zostaną zaznaczone, tak jak ma to miejsce na przykład na Bybit. Mamy zaznaczone je na wykresie, tak jak tutaj mamy nasz poziom wejścia. No i wtedy możemy nawet bez wchodzenia w edytor take profit i stop loss, możemy sobie na wykresie tylko najechać myszką i ręcznie przesunąć sobie tę linię, no i automatycznie wtedy nam zmienia. No i zobaczcie, cena nam znowu zawraca w dół i znowu pewnie nam przesunie naszego stop lossa kroczącego. Tak jest, już się przesuwa. Im cena niżej schodzi, tym mocniej schodzi ten nasz stop loss. O, widzicie. I teraz możemy sobie przesunąć i teraz już ta nasza linia zjechała nam na poziom naszego wejścia. Teraz wam troszkę tutaj przewinię to w montażu, żeby to nagranie nie trwało bardzo długo. Widzimy, że tutaj cena nam bardzo się zbliżyła, praktycznie pod tego stop lossa. Widzicie, że stop loss cały czas stoi w miejscu, nie przesuwa się, chociaż jesteśmy już bardzo blisko zamknięcia pozycji.
Teraz znowu troszkę przyspieszymy, aby to nagranie nie trwało godzinę. Widzimy, jak cena tutaj walczyła między kupującymi a sprzedającymi. Jesteśmy bardzo blisko wybicia tego stop lossa. No i cena leci nam znowu w dół, czyli w kierunku, który nas akurat bardzo zadowala. No i widzicie, znowu nam cena tutaj leci w dół. No i stop loss znowu po raz kolejny przesuwa się dalej. Czyli jak widzicie, nie trzeba tutaj cały czas siedzieć, przesuwać sobie tego stop lossa. On automatycznie w odległości pięćdziesięciu dolarów przesuwa się razem za ceną. Jeżeli to jest na przykład dosyć duży lewar, no to ustawiamy sobie na przykład dosyć dużą odległość, ponieważ wiemy, że lubią być wahania. No i wtedy możemy spokojnie sobie zostawić taką pozycję. Troszkę tutaj przybliżę Wam. No i widzicie, i zjechaliśmy już znowu z naszym stop lossem niżej. Już jesteśmy na tym poziomie, czyli jesteśmy już poniżej pozycji wejścia, czyli teraz nawet w najgorszym wypadku, gdyby cena nam odbiła do góry, no to tak jesteśmy na plusie. Więc tutaj widzimy dosyć już fajny procent. Co prawda to jest na małej dźwigni, dlatego to są dosyć małe kwoty, ale to jest tylko film instruktażowy, żeby Wam pokazać, jak korzystać tutaj z tego narzędzia, które naprawdę bardzo się przydaje, szczególnie kiedy takie wahania na przykład podczas Fedu czy C P I na przykład potrafią dosyć mocne strzały robić. Wtedy takie stop lossy kroczące bardzo się przydają, bo nie jesteśmy w stanie wtedy ręcznie edytować na szybko stop lossów i może nam naprawdę wtedy zlikwidować portfel.
Teraz widzicie, dojechaliśmy do momentu, gdzie mamy dosyć mocny tutaj opór przed spadkami. Cena nie chce już tutaj mocniej nam się wybić. A stop loss dosyć fajnie tutaj zabezpieczył nam już to wejście. I tutaj nam cena pomału zaczyna odbijać do góry. No i tutaj widzicie, możemy sobie zaznaczyć stop, take profit ręcznie. Ja tu wpiszę powiedzmy przykładową kwotę, chociaż pewnie tak cena już nam tam nie zejdzie. To oczywiście po wpisaniu błędnej nam wyskoczy informacja, że cena znajduje się dużo niżej. Wbijemy okrągłą kwotę, od razu stop lossa też, żeby wam pokazać, na jakiej zasadzie to wygląda na wykresie. O, i zobaczcie, tutaj mamy już zaznaczony stop loss, take profit. No i to, co właśnie mówiłem, tutaj mamy nasz kroczący i tutaj mamy obydwa. Możemy sobie przesuwać ręcznie i tak samo tutaj ze stop lossem możemy go przesuwać ręcznie góra-dół, bądź wyłączyć to całkowicie bez wchodzenia do edycji filmu. To sobie wyłączymy. No i zobaczcie, cena nam tutaj zjeżdża i przesuwamy sobie do ostatniego miejsca, gdzie nam przesunął się stop loss kroczący i obserwujemy dalej, jak cena tutaj się zachowa.
Więc nasz stop loss dosyć dro- długą drogę już tutaj sobie przebył, bez praktycznie naszej ingerencji. No i zobaczymy, jak tutaj cena się teraz zachowa. Na razie idzie cały czas, zyskuje nam. I widzimy, jak wszystko ładnie się tutaj przesuwa równo o pięćdziesiąt dolarów, tak jak Wam pokazywałem na początku. Oczywiście można sobie też ustawić e, większą bądź mniejszą, ale pamiętajcie, że przy takich ruchach na krypto to lepiej jednak zachować dłuższą odległość. Widzicie, aktualnie mamy na dźwigni razy dziesięć trzy przecinek cztery procent zysku. Możemy sobie pobrać na dysk bądź wysłać na Twittera. No i widzicie, tutaj przesuwa nam się cały czas ten stop loss i tutaj, o, widzicie, już mamy robione zakupy. Odbija nam dosyć mocno aktualnie cena, więc zobaczymy, jak tutaj nasz stop loss się zachowa w aktualnej sytuacji. Widzicie, że w tym momencie stop loss zatrzymał się na ostatnim miejscu, do którego zjechał w odległości pięćdziesięciu dolarów. No i nasza pozycja jest w dosyć fajnym punkcie aktualnie zabezpieczona. I cena jednak idzie dosyć mocno do góry, czyli w momencie teraz wybicia my jednak będziemy na dosyć fajnym proficie. No a w momencie, gdyby teraz faktycznie cena poszła dosyć mocno do góry, no to mogłoby nam albo zlikwidować portfel, albo wywalić stop lossa, który byłby ustawiony na samym początku i na dosyć pewnie fajnym minusie, więc lepiej jednak, żeby był plus. Pamiętajcie, jeszcze są opłaty transakcyjne, ale z linku pod filmem macie dużo mniejsze, macie rabat na te opłaty, więc można sobie skorzystać z linku. No a my sobie tutaj patrzymy, jak cena zachowuje się względem naszego stop lossa kroczącego, o którym właśnie dzisiaj mowa w nagraniu.
No i widzicie, już jesteśmy blisko tego stop lossa i wszystko na to wskazuje, że za chwilę nam cena automatycznie się zamknie. Więc to jest bardzo dobre narzędzie. Widzicie, cena idzie do góry, stop loss cały czas stoi w miejscu. I widzicie, już jesteśmy bardzo blisko. Ja wam przybliżę ten wykres. No i cena już jest na granicy aktywowania naszego stop lossa. No i cena dotknęła naszego stop lossa. Automatycznie cena została zamknięta, nasza pozycja. No i widzicie, że dosyć fajnie nam tutaj ten stop loss kroczący zadziałał, więc tutaj ważne, żeby mieć dobrą odległość od naszej pozycji, żeby nam przypadkowo za szybko nie wywalało naszych stop lossów, więc tutaj każdy według swojego uznania musi po prostu wziąć na to o swoje obliczenia. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Taki krótki poradnik, ale myślę, że bardzo przydatny w naszych zagraniach.